A ksiądz na czym będzie siedział?
Wiem, widziałem. Nie obroniłaś mojego miejsca, a może to i dobrze.
Ja mówiłam? Mówiłam?
Ja wszystko widzę, wszystko obserwuję.
Ja mówię, że a dla małżonka nie.
Nie obroniła miejsca, no i tyle, no i dobrze. Chodź.
Ja potrzymam to miejsce.
Proszę je oddać. Proszę je oddać.
To Mirka wołaj.
No.
My będziemy słuchać. Wołaj Mirka Róża.
Tak.
Może ksiądz usiądzie, ja tu mam dla księdza miejsce.
No i ksiądz Andrzej. Ja będę siedział. Ja nie siadam, ja będę siedział.
Mirek! Czekaj, no czekaj, pana tutaj troszkę tak zostawię. No.
Daleko, daleko stąd jest takie miejsce na ziemi. Tam zostało serce me i młodości wspomnienia. Tam powracają moje sny i marzenia. Tam matka łagodnym głosem wołała do stołu. Siadajcie, dzieci moje, i jedzcie do społu. A bochen chleba był dobrem najwyższym i spracowane ręce ojca mego kreśliły na nim znak krzyża. Husiatyn, Serednie, Żurawniki, gdzie pulchny czarnoziem, łany pszenicy, łąki zielone, wszystko to w jeden obraz wklejone i nikt mi tego nie odbierze, bo to jest tylko i tylko moje. A kiedy trzeba było opuścić rodzinny dom, iść na zachód, bo tak kazał rząd. Wędrówka była długa, zroszona łzami, a łzy były gorzkie i w sercu był kamień. Los rzucił nas w różne strony świata, ale, ale każdy z nas pamięta, gdzie jego rodzinna chata. I chociaż w innej żyjemy krainie, obyczaje i kultura Kresowian nigdy nie zaginie.
Czy wy znacie, znacie wy takie miasto lwów, gdzie pod ratuszem stoją lwy, co są z kamienia, nie lubią lenia, te stare lwowskie lwy. Nie jedno miasto chcieć by miało ze dwa takie lwy. I lwowski batiar o tym wie, jak przyjdzie okazja, przyjdzie fantazja, te lwy bez słów znów obronią Lwów.
Dziś bal u Bombacha, tam nikt się nie stracha, tam będzie zabawa i ścisk. Z niejednej tam gęby posypią się zęby, nie jeden dostanie tam w pysk. Siup mamuśka, muzyczka gra, tańczy batiarów ćma.
Musimy na cztery rzędy dać znowu. Na cztery, bo na trzy to nie da rady. A można by było
Kiedy muzyczka zagra sztajera, oj di di ra di, oj di di ra, zaraz do tańca bierze mnie cholera, oj di di ra di, oj ra.
A jeden hula i nastawia ucha, oj di di ra di, oj di di ra. Jak nie może tańczyć, to muzyki słucha, oj di di ra di, oj ra. Gdyby nie było bandy muzyki, oj di di ra di, oj di di ra. To by nie było fajnej muzyki, oj di di ra di, oj ra. Bo ona każdy taniec nam umila, oj di di ra di, oj di di ra. I na harmonii pierwsza klasa szpila, oj di di ra di, oj ra. Miszku aranża też fajny chłopaka, oj di di ra di, oj di di ra. Miał nawet bałaka, oj di di ra di, oj ra. Choć mały, który jego katuje, oj di di ra di, oj di di ra. Ali figura wszystko brakuje, oj di di ra di, oj ra.
Ja mam, dobra, ja mam.
Pracy oddział wywala, oj di di ra di, oj di di ra. To jego oraz wzięli do szpitala, oj di di ra di, oj ra. Wszyscy o Juszka bardzo się zlękli, oj di di ra di, oj di di ra. A jemu tylko cztery żebra pękli, oj di di ra di, oj ra. Bo powie że frajera, oj di di ra di, oj di di ra. A z karpiarami tańcować szlajera, oj di di ra di, oj ra.
Ja w Lwowie urodzony, hulam sobie tak z fasonem. Jam krawatki wróg, lecz klawy mam ancuk.
Ta joj mnie nazywają, gdzie tylko zjawi się. Uśmiech na ustach mają, tam gdzie zobaczą mi. Ja się tym nie przejmuję, dzięki Bogu, że jest zdrów. Ja się z tym dobrze czuję, że reprezentuję Lwów.
Popamiętaj ty se, Tońku,
Powiedz szepciu, powiedz co.
to się tobie przyda, bo pamiętaj, że nie bieda, ale pieniądz to nieszczęście. O! Kto ma forsę, temu zdaje się, temu zdaje się, że on król. Żyje, pije i wystawia się,
Każdy przy nim nóż. A gdy nagle forsa skończy się, zaraz skończy się cały bal. Stęka, pęka i zostaje mu po tej forsie żal. A my dwaj, obaj dwaj, nie mamy nic i mamy raj. Nam nic nie zrobi zło, trać jak nie masz co. Jak jest zima, to martwimy się, a cieszymy się, jak jest maj. I przez świat hulamy sobie tak razem obaj dwaj.
Bo pamiętaj ty se, Dońku,
Powiedz szepciu, powiedz co,
że kolega bracie na